Szanowni Państwo, moimi i Państwa gośćmi są pan dr inżynier Andrzej Ziółkowski, prezes Urzędu Dozoru Technicznego. Witam serdecznie. Oraz pan Grzegorz Czul, prezes zarządu firma FLUOR. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Innowacje, rozwiązania proekologiczne, nowoczesne technologie, digitalizacja to główne obszary inwestycji polskiego przemysłu chemicznego. Według danych GUS nakłady inwestycyjne w sektorze w 2020 roku wyniosły prawie 13,5 miliarda złotego. Panie prezesie, polska chemia stoi w obliczu wielu wyzwań i realizacji celów Europejskiego Zielonego Ładu, takich jak GOS, redukcja emisji CO2 czy strategia do spraw zrównoważonych chemikaliów. Jak z Pana perspektywy zmienia się przemysł chemiczny? Czy możemy potwierdzić dynamiczny rozwój innowacji i procesów inwestycyjnych?
Pierwsze pytanie, to musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, co to jest innowacja. Innowacja to jest swoboda działania i szybkość uczenia się. Tak ostatnio przeczytałem w jednej z książek i chyba coś w tym jest. I teraz pytanie, czy dwa te czynniki, czy jest ta możliwość swobody działania i szybkości uczenia. No w tej chwili rzeczywiście przed chemią są duże wyzwania, dlatego że te ograniczenia, zwłaszcza ograniczenia regulacyjne, powodują to, że tej swobody działania jest troszeczkę mniej. Z drugiej strony jest to na pewno impuls do tego, żeby takie zmiany, szybkie zmiany wprowadzać w chemii. Jeżeli chodzi o innowacje, dużo się w chemii zadziało, zwłaszcza w zakresie ochrony środowiska. Tutaj to dostrzegamy także jako Urząd Dozoru Technicznego, ale wydaje mi się, że brakuje takich rozwiązań na poziomie takiego całego państwa, takich rozwiązań systemowych, zwłaszcza jeżeli chodzi o coś, co za chwilkę zaistnieje z dużą siłą, to jest ta gospodarka obiegu zamkniętego, dlatego że cała kwestia związana z gospodarką śmieciami, zbierania, segregowania śmieci i jakby traktowania śmieci jako materiał wsadowy dla chemii, który wydaje mi się w niedalekiej przyszłości tak też będzie chemia to traktowała. To jest także wykorzystanie także śmieci jako materiał energetyczny, tak? To jest następna kwestia. No, spowoduje całkowite przeorganizowanie pewnych rzeczy i druga sprawa pewnej też selekcji, sortowania pewnych rzeczy. Osobną kwestią w gospodarce obiegu zamkniętego jest także technika czy technologie czystości, bo to będzie na pewno duże wyzwania w kontekście szeroko rozumianych zanieczyszczeń. I wydaje mi się przed chemią duże wyzwania. Jednocześnie to, co się dzisiaj w chemii dzieje, no to dostrzegamy jako Urząd Dozoru Technicznego duże inwestycje, to są Police, to jest Włocławek w takiej bliższej perspektywie. Natomiast no niestety już w tej dalszej perspektywie na razie Na horyzoncie nic nie widać. Zaciskam kciuki, aby takie nowe inwestycje się pojawiły.
Do przyszłości odniesiemy się jeszcze w dzisiejszej rozmowie, natomiast oczywiście rozmawialiśmy dzisiaj, że GOZ to już nasza rzeczywistość, a nie trend przyszłości. Natomiast panie prezesie, inwestycje w polskiej chemii to obecnie jedne z największych w polskim przemyśle. Jak wygląda realizacja tych kluczowych inwestycji i czy pandemia miała jakikolwiek wpływ na ich proces realizacji?
Z tych większych warto wymienić na pewno inwestycje Grupy Azoty w Policach, projekt Polimery. Wiemy, że parę miesięcy temu projekt osiągnął 50% zaawansowania i dalej planowane jest otwarcie tej instalacji w 2023 roku. Inna większa to HBO w grupie Lotos. Tam jesteśmy na etapie finalnej decyzji inwestycyjnej, a ostatnio zakończono proces inwestycyjny w Puławach przy inwestycji granulacji. No ale wisienką na torcie oczywiście jest kompleks Olefin w Płocku, inwestycja PKN-u. To jest ta inwestycja na pewno największa w polskiej chemii w Polsce, a może nawet i w Europie. Póki co projekt idzie dobrze. 3 tygodnie temu byliśmy świadkami wyboru przez PKN konsorcjum Hyundai Técnicas Reunidas do finalnych negocjacji, które ciągle jeszcze trwają, ale już chyba na dniach powinny się zakończyć. Więc wchodzimy w projekt techniczny, a myślę, że w najbliższym czasie także zaczniemy budować tą instalację. 3 lata będą przed nami i wiele się może wydarzyć, choć mam nadzieję, że limit na pandemię mamy już wyczerpany i to już się nie przytrafi. Jeżeli idzie o nasze doświadczenia pandemiczne, to mamy z innych projektów, z Węgier, ze Szwecji. W obydwu przypadkach mieliśmy ogniska koronawirusa na budowie. W obydwu przypadkach stosowaliśmy powszechne testowanie co tydzień całej załogi. Czy to miało jakiś wpływ na rytm pracy? Niewielki wbrew pozorom. Mniejszy na pewno niż opóźnienia spowodowane zbyt długą dostawą urządzeń i materiałów, a to znowu spowodowane tym, że dostawcy mieli i pandemię, i duży portfel zamówień.
No tak.
Dodatkowo wykonawcy EPC, którzy są teraz dość mocno obłożeni, powiedziałbym, że te dwa elementy są o wiele bardziej wpływające na inwestycje niż koronawirus.
No tak, ale też inwestycje to też wymagają odpowiedniego czasu przygotowania, tak? Planowane są z tym dużym wyprzedzeniem czasowym. I jaką rolę odgrywa tutaj dynamika zmian cen materiałów i usług, jak również zmian regulacji? Czy tutaj kluczowe jest jakby Na ile istotne jest stabilne i przewidywalne otoczenie prawno-legislacyjne?
Tak, to bardzo istotny problem i dla wykonawcy, i dla inwestora. Rzeczywiście materiały w ostatnich czasach, te podstawowe jak beton, stal, miedź, poszły bardzo w górę. Nie te swoje tradycyjne parę procent, ale parę dziesiąt. Pamiętamy, że nie tak dawno mieliśmy też do czynienia z dużym wzrostem płac pracowników budowlanych, też trudnym do przewidzenia. Mamy w tej chwili dobry klimat inwestycyjny, no ale to też znaczy dla nas, że stoimy przed być może wydrenowaniem potencjału naszego rynku do zapewnienia zasobów, do robienia takich inwestycji. To wszystko powoduje to, że wykonawca EPC ma coraz mniejszą ochotę na to, żeby podpisywać kontrakt, w którym tymi ryzykami jest on właśnie obarczany i to jest fajne, bo według mnie potrzebujemy taki standard powszechny w kontraktach, gdzie takie trudne do przewidzenia wahnięcia cen powinny być w sposób uczciwy regulowane. To narzędzie to nie jest narzędzie tylko dla wykonawców, ale także dla inwestorów. W sytuacji, gdy wykonawca będzie osiągał stratę i zerwie kontrakt, zostawi tego inwestora z rozpoczętą budową, z kredytem i bez możliwości spłaty tego kredytu. No to jest na pewno duży problem. Co do regulacji, dość łatwo można nad tym zapanować w kontrakcie, natomiast regulacje jako takie zwykle są kosztem i one wpływają na zwrot z inwestycji i jeżeli porównujemy siebie do konkurencji, która tych kosztów nie ponosi, to oczywiście to jest na duży minus. Stabilne i przewidywalne otoczenie legislacyjne.
Otoczenie, tak. Właśnie chodziło mi o te regulacje, tak.
Powiedziałbym tak, że <laughs> niestabilne i nieprzewidywalne wygeneruje duży koszt, dużą rezerwę w inwestycjach, tego byśmy nie chcieli, w związku z czym odpowiedź jest prosta, tak, dbajmy o to, żeby to było stabilne i przewidywalne.
Żebyśmy mieli otoczenie. Pozostając przy tych narzędziach, panie prezesie, liczne inwestycje to też liczne prace, działania Urzędu Dozoru Technicznego. Ale czy mógłby pan nam przybliżyć te cyfrowe, niestandardowe rozwiązania, które są, będą wdrażane, stosowane, wykorzystywane przez urząd?
Urząd się mocno zmienił, mocno się zmienił. My w tej chwili w swojej strategii przede wszystkim stawiamy na laboratoria, na badania i to badania nie wykorzystaniem tych takich metod tradycyjnych, ale przede wszystkim nowoczesnych metod. Coś, co żeśmy zaimplementowali z sukcesem, no to przede wszystkim emisja akustyczna, która jest szeroko w tej chwili stosowana w przemyśle petrochemicznym i chemicznym, dlatego że ona umożliwia badanie, wykonywanie badań bez zatrzymania linii. Po prostu nie musimy wykonać prób ciśnieniowych, rewizji wewnętrznych.
Tylko można to zrobić na online, że tak powiem, na bieżąco, kiedy instalacja chodzi. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, drugą rzecz, którą myśmy rozwinęli, to jest monitoring, zdalny monitoring. I tutaj też to mnie bardzo cieszy z tego względu, że na zasadach partnerstwa w tej chwili współpracujemy z firmami po to, żeby razem wspólnie analizować to, co się z instalacjami dzieje. To powoduje budowanie zupełnie innej jakości, nie na zasadzie nie wchodzimy jako kontroler, który jest traktowany jak każdy kontroler, tylko jako partner, który rozwiązuje problemy, to tworzy zupełnie, zupełnie nową jakość. I kolejna rzecz, która też się rozwija, no to nie kryję, że z jednym z partnerów budujemy taką koncepcję cyfrowego bliźniaka. Coś, co jest pewnym nowum, jeżeli chodzi o dozorowanie urządzeń, a mianowicie to, żeby się wspólnie aktualizować tego cyfrowego bliźniaka na bieżąco, wykonując różnego rodzaju badania, w tym takie właśnie badania kiedy instalacja chodzi, zbierając różnego rodzaju dane, także dane procesowe i na bazie tego dokonywać pewnej predykcji, jak długo to urządzenie może być bezpiecznie eksploatowane. Kolejną rzeczą, która została wdrożona, to jest kwestia zdalnej inspekcji, czyli dedykowane grupy ludzi, którzy instalują odpowiednie czujniki, zbieranie danych do odpowiednich centr i tam podejmowanie ewentualnie szybkiej decyzji, czy instalacja jest właściwa, czy nie, czy dany zbiornik, czy dane urządzenia spełni wymagania. Oprócz tego my oczywiście wprowadziliśmy takie specjalne kamery, na przykład, które umożliwiają diagnozowanie rurociągów, czyli tam, gdzie podpory są niewłaściwe, one zwiększają drgania i to też można bardzo łatwo, dobrze wykrywać pewne rzeczy. To są prądy wirowe, które umożliwiają badanie instalacji bez zrywania izolacji. Wszystkie te rzeczy, które no, zwiększają zwrot z inwestycji, czyli ograniczają maksymalnie tą przerwę w eksploatacji urządzeń i odstawienie urządzeń. To są także drony specjalistyczne w klatkach, które mogą wlatywać do urządzeń bez konieczności budowania jakichś rusztowań czy jakichś skomplikowanych rzeczy. I tak samo one mogą wlecieć w takie miejsca, które do tej pory no, były dość niedostępne.
Były dostępne, dość dostępne. Mhm.
Nosimy się także z zamiarem wprowadzenia robotów. Te roboty już mamy, ale chcemy tą flotę tych robotów zwiększyć po to, żeby właśnie wykorzystując pewne takie badania komplementarne, czy zarówno emisje akustyczne plus pomiary bezpośrednie robotami, można było lepiej te badania wykorzystać. Nie kryję, że jesteśmy w trakcie przygotowania, zgłosiliśmy projekt rozporządzenia, jeżeli chodzi o urządzenia ciśnieniowe, aby wprowadzić tak zwane Programy analizy bezpiecznej eksploatacji urządzeń. To jest właściwie pewien substytut RBI, czyli Risk-Based Inspection. To jest zupełnie inne podejście do inspekcji, czyli bazujące na ryzyku. Tego oczekuje chemia, tego oczekuje przede wszystkim petrochemia, gdzie te metody RBI, one już na świecie zagościły i konieczne są zmiany w prawie, aby rzeczywiście w pełni to zaimplementować, aby te czasokresy, zwłaszcza kiedy już instalacje są nowe, mogły bezprzerwowo pracować dłużej. No, oprócz tego wprowadziliśmy elektronizację urzędu, czyli mamy portal EUDT, gdzie można 24 na dobę przez 365 dni w roku zarejestrować urządzenie, zgłosić urządzenie do badań, załatwić właściwie każdą sprawę w urzędzie, gdzie wystawiamy decyzje elektroniczne i protokoły elektroniczne, czyli no też wewnętrznie też się zmieniamy.
Czyli śmiało możemy powiedzieć, że Urząd Dozoru Technicznego wspiera polski przemysł chemiczny w realizowaniu inwestycji.
Oczywiście jako strategiczny partner, strategiczny klient jak najbardziej tak, musimy to robić.
Panie prezesie, na koniec jeszcze chciałabym się odnieść do tej przyszłości. Zróbmy ten krok w przód. Jakie dostrzega pan perspektywy rozwoju inwestycji w branży chemicznej?
No tu mam chyba pozytywne spostrzeżenia albo może pozytywne odczucia, bo też gospodarka globalna <clears throat> jest teraz pełna nowych trendów. Elektromobilność, zielony wodór, żeby wymienić tylko te dwa najważniejsze, które dotyczą chemii, wszystkie nowe regulacje, jakieś cele klimatyczne, to wszystko tworzy popyt na całkiem sporo różnych materiałów, z których dosyć sporą część będzie dostarczać chemia. Być może nastąpi odwrót od tradycyjnych produktów, takich jak na przykład paliwa, ale tworzywa wyspecjalizowane na pewno będą miały swój rynek. No i tu dochodzimy oczywiście do problemu w Polsce, czyli jak pozyskać licencję na te nowe technologie, albo jak taką nową technologię w polskich instytutach stworzyć. No, duży postęp na pewno bardzo by się przysłużył inwestycjom w polskiej chemii.
Tak, więc wiele przed nami. Myślę, że panowie się ze mną zgodzicie, że nie zatrzymujemy się, działamy, podążamy naprzód, staramy się sprostać licznym wyzwaniom, wymaganiom, które są przed nami. Tak więc realizujemy innowacje, o których panowie powiedzieliście, inwestycje i jak również usłyszeliśmy, jak powiedzieliśmy, oprócz tego niezbędnego wsparcia finansowego potrzebne jest sprzyjające otoczenie gospodarcze, stabilne otoczenie prawno-legislacyjne, jak również odpowiednie narzędzia, prawda, technologiczne, rozwój narzędzi 4.0. Dziękuję panom za rozmowę, a państwu serdecznie za uwagę.
Zaczynamy spotkanie z kolejnym ekspertem, który odpowie na pytania prezesa zarządu Polskiej Izby Przemysłu Chemicznego, doktora inżyniera Tomasza Zielińskiego.